Tomek Borelnik wbija! Wchodzi do oktagonu. No, widać, że jest wkurzony. Chce rozwalić Dawida. Za to, jaki mają konflikt, no naprawdę. Wkur widać to jego wkurzenie na twarzy. A jego przeciwnikiem jest Dawid Bobczyński! Wbijaj! Wbija! Wbija, nie podali sobie ręki. Nie podali drzwi. Oktagonu zamykają się. Już za chwilę zacznie się prawdziwy mordor. Prawdziwy mordor za chwilę. Już za chwilę, już dosłownie za momencik. I, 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 i start, zaczęli. I kurde, mocno tutaj Dawid znowu. Tutaj Dawid zaczął kopać i kolejny raz kopnął. Tutaj, o, Tomek próbuje, nie, nie, nie. Nie udało mu się, kolejny kopas. No tutaj i kolejny. Tutaj, o, mocno trafił olejnik Dawida. Dawid próbuje obalić, ale się nie udało i tutaj to, no, no. Jest walka, walka, walka. Walka, walka. I tutaj olejnik został, y, ten, bo, bo, Borelnik został kopnięty mocno razy. O, piąty raz już chyba, szósty nawet. No, zobaczymy, zobaczymy. Bum! Dostał, dostał kopa, bije, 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 Dawid, Dawid, Dawid. Koniec, koniec, koniec. No koniec! O, Dawid tutaj mocno rozwalił Tomka. No, przepięknie wjechał tym kopnięciem na wątrobę. Każdy chyba wie, jak i to ból jest dostać na wątrobę. No, Dawid się cieszy z wygranej. Dawid się cieszy. Olejnik leży. Zobaczmy powtóreczkę. No tutaj bum na wątrobę. I wleciał tutaj jeszcze z ciosami. I koniec, koniec. No przepięknie tutaj. Kolejna przepiękna walka. Zobaczymy. Jeszcze dwie walki przed nami.